Działają od 5 lat z pomocą charytatywną dla potrzebujących. Niedawno zajęli się też zwierzętami. Z hurtowni spożywczych odbierają niesprzedane owoce i warzywa, a później zawożą je rolnikom czy do lokalnych mini zoo. Towar się nie marnuje, zwierzęta mają co jeść, a ludzie mają satysfakcję, że pomogli. Działaczom Fundacji Lubię To w drodze towarzyszyła Anna Goniakuc.
Większość sałaty jest dobra, natomiast część ma już liście, które są już zgniłe, lekko zwiędnięte.
Podobnie gruszki, pomidory, brokuł czy kalafior. Wszystkie te warzywa nie nadają się już do sprzedaży.
Nie spełnia naszych norm jako firmy, żeby dostarczyć towar najwyższej jakości naszym klientom. I taki towar dajemy fundacji i pan Irek z Fundacji Lubię To dostarcza to już bezpośrednio do gospodarstw.
Paleta warzyw i owoców zostaje załadowana do samochodu i wyrusza w drogę.
Kolejny piękny dzień, że uratowaliśmy pewną część warzyw.
I tak dwa razy w tygodniu pan Irek pokonuje 200-300 kilometrów, by rozwieźć zwierzętom towar z dwóch hurtowni.
Nie wiem, co będzie w danym dniu w hurtowni. Odbieram to i już mniej więcej w głowie wiem, kto co ma i tak zawożę.
Barbara Sobisz spod Egiertowa na Kaszubach ma 16 krów, 20 królików i tyle samo kóz. Zwłaszcza zimą świeża zielenina była w tym gospodarstwie na wagę złota.
Jak widać, zajadają witaminki. O tej porze po prostu jest ciężkie, bo nie ma takiej soczystej trawki, a dla nich to jest wzbogacenie witaminek.
Dlatego wszystkie warzywa znikają tu w zaledwie kilka minut.
Dzięki fundacji nasze koniki mają wspaniały przysmak.
Takich gospodarstw na Kaszubach jest około 30 i wciąż dochodzą nowe, a wszystko dzięki social mediom.
Prowadząc swojego TikToka, Marcin Ogrodnik, prezes fundacji pani Renata po prostu była podczas live'u i jakby zaobserwowała to, że kupuje warzywa ze sklepu,
A wszystko dla kur, które cieszą się w internecie ogromnym zainteresowaniem.
Widziałam, jak kupuję te sałaty zimą, no bo wiadomo, nie ma dostępu zimą do zielonego. Serce się kraje.
Ale z drugiej raduje, bo maksyma Zero Waste jest tu realizowana w 100%. Przydomowa hodowla kur bardzo w tym pomaga.
żeby resztki z domu, które mamy, żeby nie wyrzucać do śmietnika, tak? Czyli zagospodarować je, dając je kurom. Mamy dostęp do tych jajek na zewnątrz.
Nie mówiąc już o jajkach od własnych kur i uprawie swoich warzyw i owoców. Do fundacji zgłaszają się kolejni gospodarze, a zasięg ich działania ciągle się rozszerza. Na Bytów i Kujawy.
Pracujemy nad tym, żeby pozyskać kolejną hurtownię w tamtych rejonach i pozyskać też wolontariuszy, bo będziemy chcieli wolontariuszy znaleźć w tamtych jakby miejscowościach, którzy będą w ramach fundacji też odbierać.
Segregacja śmieci jest, troszkę turystyki.
Takimi książeczkami rozdawanymi w restauracjach fundacja chce dotrzeć do najmłodszych, bo to oni najskuteczniej zmieniają myślenie dorosłych. Dla Czystej Polski Anna Goniakuc, Polsat News.